Proszę, jak ślimaczki sobie wiszą. A dwa już chodzą po ziemi. Nie, jeden na ściance, jeden sobie chodzi. No proszę. Nie mówiłam, że będą żerować? Nie mówiłam? O. Ślicznie. Proszę, jak ślicznie. Proszę, jak ślicznie widać muszelki, jak sobie wiszą. Jak ja uwielbiam ten widok. Jak ja uwielbiam ten widok tych wiszących muszli. To jest po prostu dla mnie coś pięknego. Widzieć, jak te muszelki tam sobie wiszą. To jest po prostu no, prześwietny widok. Nie ma lepszego widoku, jak zobaczyć, jak muszelka sobie wisi. Ja po prostu lubię ten widok. Oczywiście tu dwa żerują. Za nimi pewnie ich dzieciaki. Dobra, na tyle. Życzę miłego oglądania i do kolejnego wideo.